Chciałabym Państwa zachęcić do wybrania się w niedzielę do Kutnowskiego Domu Kultury. W niedzielę od godziny 14 do 18 odbędzie się kiermasz bożonarodzeniowy na holu Kutnowskiego Domu Kultury. Wystawiane będą prace zarówno kutnowskich rzeźbiarzy, jak i kowala artystycznego pana Jana Wasiaka, a także rękodzieło artystyczne naszych kutnowskich rękodzielniczek. Myślę, że świetnym prezentem, jak już chcecie coś oryginalnego, to rzeźba, metaloplastyka czy wyrób handmade będą świetnym prezentem. No zapraszamy jednocześnie, jak ktoś chce się pobawić w robótki ręczne, będą warsztaty plastyczne, na których można będzie zrobić czy kartkę świąteczną, czy ozdobić choinkę, jakieś ozdoby choinkowe zrobić. To też przyjdźcie z dziećmi, albo sami usiądźcie i coś sobie wykonajcie samemu. Można będzie z twórcami porozmawiać, posłuchać, jak się rzeźbi. W końcu Kutnowska Szkoła Rzeźbienia to już jest znana w całej Polsce i nie tylko. A spotkacie naprawdę świetnych rzeźbiarzy na kiermaszu. No i myślę, że warto też popatrzeć na piękne rzeczy, bo naprawdę są piękne. Przypomnę, 5 grudnia, Dom Kultury, 14, 18, w tych godzinach czekamy na Was. Wspólnie z partnerami przygotowuję wystawę z okazji 40. rocznicy wprowadzenia stanu wojennego w Polsce. Tą wystawę pod tytułem Kutno w stanie wojennym przygotowuję wspólnie z Miejską i Powiatową Biblioteką Publiczną w Kutnie, Archiwum Państwowym w Płocku, Oddział w Kutnie oraz Kutnowskim Domem Kultury. Wystawa będzie prezentowała dokumenty, fotografie oraz różne przedmioty, które zostały przekazane przez darczyńców w Bibliotece Kutnowskiej. Wszystko to będzie można obejrzeć w pawilonie wystawienniczym na Placu Wolności. Wystawa będzie miała swój wernisaż 13 grudnia o godzinie 13.
I w tym dniu o tej godzinie będzie nie tylko wernisaż, ale także spotkanie z jednym z działaczy Solidarności więzionym w stanie wojennym za swoją działalność opozycyjną. Będzie gościem na wystawie specjalnym będzie pan Grzegorz Pasiński. Natomiast 15 grudnia, też o godzinie 13, zrobimy oprowadzanie po wystawie z przewodnikiem i wtedy gościem specjalnym będzie pan Andrzej Wojtczak, także działacz Solidarności z tamtego czasu, także więziony za swoją działalność opozycyjną. Oczywiście wystawa będzie do zwiedzania od 13 grudnia do 13 stycznia praktycznie codziennie i będzie można ją oglądać. Myślę, że będzie to dosyć interesujące wydarzenie. Wystawę przygotowuje pani Paulina Andryszczak, z którą współpracujemy. Pięknie, graficznie ją opracowuje, bo już widzieliśmy pierwsze plansze, są naprawdę super. Myślę, że możemy być dumni tutaj z tej wystawy, bo i merytorycznie będzie interesująca, bo są naprawdę ciekawe dokumenty, ciekawe fotografie, których mieszkańcy Kutna myślę, że nie widzieli.
W jakich godzinach gdzie będziemy mogli przyjść zobaczyć?
Wystawa będzie czynna w godzinach otwarcia pawilonu, więc w tygodniu od 9 do 17. Natomiast w weekendy wystawa będzie czynna, myślę, że w godzinach, no jeszcze myślimy nad tym, żeby to było po prostu, żeby to był czas dogodny dla mieszkańców, o tak powiem. Na pewno też w godzinach gdzieś od południa do godziny 17, no bo potem jest ciemno i już za bardzo mieszkańcy nie chodzą po mieście, bo to nie ta pora zimą jest, więc wszystko będzie na plakatach. I właściwie to jest dzisiaj, to jest pierwszy wywiad, w którym mówię o wystawie, bo już czas za dzień, za dwa będziemy już robić promocję i wieszać plakaty w mieście i robić promocję w internecie, w mediach. Tak więc Państwo właściwie się pierwsi dowiadujecie o tej wystawie, co nas bardzo cieszy. Współpracujemy z NSZZ Solidarność Ziemi Kutnowskiej. Będziemy pod ulotką 13 grudnia w poniedziałek. O 12 godzinie są uroczystości pod ulotką na Sienkiewicza, o czym też na wystawie będziemy pisać, bo ten pomnik ulotki Jego otwarcie, czyli odsłonięcie tego pomnika, szykowano, proszę Państwa, na grudzień 1981 roku i stan wojenny przeszkodził w tym. I dopiero długo, długo, długo trzeba było czekać, żeby ten pomnik Ulotka był odsłonięty. Tak więc ta historia tego pomnika też wiąże się ze stanem wojennym, o czym też będziemy na wystawie przypominać. Na niektórych planszach będzie to opisane. Tak więc 13 grudnia o 12 jest pod ulotką są uroczystości, o 13 zapraszamy na wernisaż, wstęp jest wolny. No i oczywiście do godziny, już w poniedziałek do godziny 17, jeżeli ktoś nie chce przyjść na wernisaż, to może przyjść o 14, o 15, o 16, jak już będzie mniej ludzi wtedy i do 17 może tą wystawę oglądać. Pawilon wystawienniczo-muzealny na Placu Wolności.